Witam wszystkich oczywiście, dziękuję za skorzystanie z zaproszenia. No, początek sezonu, więc taka świecka tradycja, tak być powinno, że jednak spotykamy się tutaj, żeby coś podsumować. A staramy się też tą zimą, tej zimy tutaj za bardzo też nie jakby eksponować własnych myśli, ale, ale rzeczywiście to jest taki moment, kiedy, kiedy warto po pierwsze podsumować i dwa powiedzieć o pewnych planach, które tutaj przed nami. Dobrnęliśmy szczęśliwie do momentu, kiedy sezon się zaczyna, niechybnie. Dzisiaj ostatnia jednostka treningowa jeszcze przed nami tutaj dla potrzebujących, <laughs> nie dla powodzian, ale dla potrzebujących, czujących taką potrzebę. Mimo tego, co się o nas mówiło, że nie trenujemy, nie jeździmy, nie ścigamy się poza Toruniem, to chcę powiedzieć, że, że jeździliśmy, się ścigaliśmy, natomiast nie o wszystkim mogę mówić i nie dlatego, że sam coś ukrywam, tylko po prostu partnerzy takie też warunki brzegowe gdzieś tam w którymś momencie zaproponowali, z tylko powodów, o których mogę się gdzieś tam domyślać, natomiast i pozwolę sobie tutaj to. Natomiast te testy też wypadły nieźle. Szkoda też tego sparingu w Łodzi ubiegłotygodniowego, ale, ale no tutaj czynnik obiektywny w postaci pogody nam to uniemożliwił. Przestawiliśmy szybko logistykę tutaj na Toruń, także chłopcy po wylądowaniu w Łodzi i w Warszawie, a jeden w Katowicach, udali się czym prędzej na trening tutaj do Torunia. W związku z tym pościgaliśmy się między sobą przy zamkniętej kurtynie, ale to tylko dlatego, że nie byliśmy gotowi jakby też do końca a, i to nikt nie robił żadnej tajemnicy z tego powodu, tylko no, trzeba było to szybko zbudować na prędce tutaj i, i, i ten trening ostry taki naprawdę z fajnym ściganiem. Odjechaliśmy, chłopcy się podzielili na pary. Cóż, no my jedziemy w peł kompletnym składzie, tak? Chciałem podkreślić przede wszystkim udział w jutrzejszym spotkaniu. Mam nadzieję, że nie wyjdzie na tor, że nie będzie takiej potrzeby, chyba że zupełnie w drugą stronę, pewnie się domyślacie. Mam na myśli Filipa Niezgorskiego, to jest też to jest siedemnastolatek, to jest najmłodszy chłopak, znaczy on nie ma siedemnastu lat, on siedemnaście lat dopiero skończy trzeciego października tego roku. szesnaście i pół roku ma chłopak. To jest kolejny dowód na to, i to nie jest przypadek, że on się w tym składzie znalazł, bo też mnóstwo różnych a, i spekulacji, i takich różnych z boku gdzieś sygnałów do nas też docierało, że tutaj się nie wiadomo co dzieje i tak dalej. Zawsze powtarzałem, że trzeba być cierpliwym. To, że chłopak mm, tą szansę dostanie jutro, chociażby wyjścia w tym składzie ligowym, to jest sygnał, że rzeczywiście ta praca idzie w dobrym kierunku. Od całej zimy tutaj i, i od marca na wszystkie, wszystkie tutaj treningi, sparingi i rzeczywiście duża praca zarówno trenerów, całego klubu, ale też przede wszystkim samego Filipa powoduje to, że on jakby został przeze mnie desygnowany do tego spotkania.
A pod numerem trzecim plan jest oczywiście taki, że od pierwszego biegu w miejsce Filipa będzie wskakiwał Jack Holder, żadna tajemnica, także te ustawienia ćwiczy-, ćwiczyliśmy na sparingach. Przede wszystkim w atmosferze, przygotowujemy się w atmosferze dużego spokoju w tej chwili, także za co wszystkim też tutaj klubowi z panią prezes na czele bardzo dziękuję, bo tak jak powiedziałem, komfort pracy jest bardzo duży. Ten tydzień taki już na wyciszeniu, bo tych jazd rzeczywiście treningowych, sparingowych, o których mogę mówić, o których nie mogę mówić, bo naprawdę sporo. I w związku z tym w tym tygodniu chłopcy muszą rzeczywiście złapać trochę świeżości i dzisiaj, tak jak powiedziałem, trening dla potrzebujących. Oczywiście wejście do strefy medalowej byłoby dla nas tym planem, co do którego moglibyśmy mówić, że, że jest już satysfakcja, natomiast chcemy walczyć o najwyższe cele, to jest jakby oczywiste, ale żeby tak się stało, to najpierw musi, musi być postawa, więc przede wszystkim liczę na to, że kibice będą dumni ze swoich zawodników, bo w sporcie zwycięstwa są dokładnie tak samo naturalne jak porażki. Natomiast jeżeli chodzi o Runego, a rzeczywiście jest tak, i tu też nie, nie, nie ma powodu, żeby cokolwiek ukrywać. Tak jak mówiliśmy od samego początku, uraz może nie jest urazem, który go eliminuje z sportu żużlowego i tak dalej, natomiast jest urazem tkanek miękkich w obrębie klatki piersiowej i to powoduje rzeczywiście taki odczyn bólowy dosyć, dosyć długi. Wczoraj Rune był też u lekarza swojego w Andorze, z którym konsultuje te rzeczy. I umówiliśmy się dokładnie w taki sposób, że jeżeli będzie w stu procentach gotowy, ale to w stu procentach, bo pamiętajmy, że na tym torze zajęcia trwają od czwartego marca. Dzisiaj mamy, dali Bóg, czwartego kwietnia. To są pełne cztery tygodnie startów, tak? E, jazdy, e, plus e, sparingi, plus to, co chłopcy też jechali jak w zawodach indywidualnych. Rzeczywiście my mówimy w tej chwili o tym, że zawodnik jest, jakby mówiąc wprost, miesiąc do tyłu, tak? Biorąc pod uwagę ten cały cykl przygotowań. A w związku z tym, nawet jeżeli pojawi się w najbliższym czasie na treningach, to nie jest powiedziane, że to jest zawodnik, który będzie zdolny do tego, żeby w Ekstralidze jechać tu i teraz, tak? W związku z tym nie ma co się czarować. Jutro oczywiście występ Runego jest kompletnie wykluczony, natomiast umówieni jesteśmy dokładnie w taki sposób, że mniej więcej do tygodnia wcześniej, bo planujemy też z Karolem, co prawda w tej chwili miesiąc do przodu, bo już wchodzimy jakby w rytm ligowy, w związku z tym i kalendarz startów się pojawia, zawody młodzieżowe i tak dalej, więc planujemy w takich cyklach miesięcznych treningi i, i starty zawodników. Jestem umówiony z Rune, że co najmniej tydzień wcześniej, jak będzie gotowy już do jazdy, da mi znać i będziemy też tutaj indywidualnie do tematu podchodzić, także myślę, że, że tutaj nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie, kiedy on będzie tak naprawdę zdolny do ścigania się, tak? Bo do jazdy być może będzie za tydzień, ale do ścigania się w Ekstralidze ani ja tego nie wiem, ani Rune tego nie wie.